Wkrótce żniwa! Nie, no dopiero mamy maj, więc... Ale nieważne, bo u was w farmingach już mogą być żniwa. Przecież niektórzy w farmingu potrafią 15 razy w ciągu jednego dnia zrobić żniwa. Jeżeli dodatkowo gracie na polskie maszyny, to potrzeba wam zarąbistych modyfikacji na bizony. No aktualnie w Farming Simulator 2019 za dużo modyfikacji na bizony nie ma, a ja wam pokażę takie najfajniejsze, najładniejsze, najlepiej wykonane, tak? No bo kto nie lubi jeździć bizonem, no niech pierwszy rzuci kamień. Nawet ziomuś nie myśl o tym, żeby napisać teraz w komentarzu, że nie lubisz. Wszyscy lubimy, jesteśmy Polakami, patriotami. Dobra, zacznijmy od miejsca piątego. Zacznijmy od bizona, który jest na przykład na portalu LS Portal, pierwszy na samej górze, a tak naprawdę jest <laughs> moim zdaniem jednym z najsłabiej wykonanych z tych najlepiej wykonanych. To jest taki bizon Z056. Ten bizon, kochani, ma może sporo możliwości tuningu. Możesz tam dodać różne szyszkarnie, możesz tam dodać różne naklejki, kabiny i tak dalej, ale funkcjonalnie szału nie ma. Na plus tej modyfikacji jest kamera, znaczy na plus i na minus, bo ogólnie na początku jest trochę zbagowana, bo patrzy wam do tyłu, ale ma dwie funkcje ta kamera takie fajne, że możecie patrzeć sobie tak, jakbyście stali nad tą kierownicą. Kto jeździł bizonem, to dobrze wie, czemu tak jest, ponieważ gardziel w bizonie jest bardzo krótka, dlatego trzeba cały czas być zgarbionym nad nim, żeby dokładnie widzieć, czy tam wszystko na ślimaku się dobrze dzieje. Dlatego mamy dwie możliwości kamery, jedną siedzącą, drugą taką zgarbioną nad kierownicą. To na pewno działa na plus tej modyfikacji, tylko na plus nie działają strasznie dźwięki tej, jakie dźwięki tej modyfikacji są okropne. Po prostu gdy wsiadasz do bizona, odpalasz młocarnię, dajesz mu full obroty, to tego bizona słychać na pół wsi, tak? A tutaj to tak jakby go tak ustawił na 3/4 czy na połowę mocy, no tak słabo chodzi ten bizon, no nie słychać go, nie ma takiego. Na miejscu czwartym jest bardzo fajny bizon Z058. Ten taki większy bizonek, dodatkowo jest w niebieskim malowaniu. Header tego bizona jest... Przejdźmy dalej, nie komentujmy, że tak powiem, cały model jest wykonany fajnie, oprócz latającego koguta, nie wiem, czemu on lata. A tak to nawet spoko, dźwięk jest fajny, tylko czasem się zacina. Ten model potrafi poważnie zlagować wam serwer na multiplayerze, no super mod, ale wyglądowo jest spoko. Na single playerach czy na małych serwerkach raczej sobie bez problemu z tym poradzicie. Bez już takiego wielkiego biadolenia, jaki ten mod jest zły, jest on nawet całkiem przyjemny, tylko trzeba do niego przywyknąć. Jeżeli jesteście jakimiś arcywymagającymi graczami, którzy potrzebują idealnego modu i nie doceniają to, co mają, no to wam się nie spodoba.
Na miejscu trzecim mój ulubiony bizon. Jego głównym minusem jest to, że ma mało bardzo konfiguracji, jeżeli w ogóle jakiekolwiek ma. Więc będziecie musieli przywyknąć do tego, że nie ma sieczkarni, ale pójdźmy do plusów. Oczywiście teraz wszyscy przeciwnicy fototekstur powiedzą, że ale gówno. A ja fan Farminga 13 uważam, że fototekstury są naprawdę gites. No i dźwięk tego bizona to jest właśnie taki dźwięk bizona Z056, jaki powinien być. Naprawdę fajny mod, bardzo wam polecam. Wygląda on w ogóle, jakby stał 50 lat na deszczu i go rdza zeżarła i w ogóle jest brzydki, jakby jeszcze go trochę ktoś spalił, ale ogólnie on się nazywa bordowy, to jest bordowy bizon. Naprawdę fajna modyfikacja, dużo się będziecie przy niej bawić. I na pewno dużo pozytywnych emocji będzie wam towarzyszyło podczas pracy takim bizonem. Chciałbym jeszcze dodać, że ten mod właśnie z tego starego bizona ma naprawdę fajnie zrobione lusterka i dodatkowo działają w nim zegary. Miejsce drugie też należy do bizona Z058, kochani, ale ten bizon ma naprawdę dużo, bardzo dużo ruchomych części i najbardziej zwróciło moją uwagę to, jak wykonany jest header. Nie pamiętam, jak już się dokładnie nazywała ta część, ale to jest chyba szarpacz czy coś tam. Chodzi mi o to coś, co rusza kosą w headrze. Jest naprawdę to zarąbiście wykonana, ta prędkość tego tu, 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 tu naprawdę jest super wykonana. Jeżeli ktoś widział, jak wygląda bizon, jak wygląda kombajn, to na pewno będzie wiedział, o co chodzi. Dodatkowo bardzo dużo pasków się w nim rusza i różnych części, tak samo filtr i tak dalej. Dźwięk ma specyficzny, nie wiem, czy tak chodzi bizon Z058, ale ogólnie naprawdę mod ładnie wygląda z zewnątrz i w środku. Tu już troszeczkę lusterka słabo działają, ale dodatkowo taki fajny easter egg, że na dole leży 5 puszek Tatry, więc ten mod mnie już przekonał. Na miejscu pierwszym już większy bizon, ponieważ bizon 5058 w hydro, czyli w hydrostatiku, i powiem wam, że naprawdę ten kombajn zasługuje na te pierwsze miejsce z tego powodu, że on nie ma minusów. Przynajmniej ja ich nie znalazłem, albo przynajmniej mi one nie przeszkadzają. Rusza się tam jakieś koło, rusza się tam jakiś pasek, dźwięk naprawdę jest fajnie wykonany. Z zewnątrz i w środku model też jest naprawdę fajnie wykonany. Ma wszystkie pozytywne funkcje, które miały poprzednie modele, które wam przedstawiłem. No jest taka zlepek dobrych bizonów w jednym bizonie. Naprawdę super modyfikacja. Jeżeli wam nie przeszkadza ten żółty, czy ktoś powie miodowy kolor w bizonie, to bardzo wam serdecznie polecam tego bizonka.
To już wszystko, co dla was dzisiaj przygotowałem. Zostawcie w komentarzu taką wiadomość dla mnie albo dla innych widzów, który bizon według was się najbardziej wam podobał, albo zostawcie link do jakiejś modyfikacji bizona, które uważacie, że według was zasługuje na miejsce pierwsze, drugie albo trzecie. Więc wysyłajmy, zróbmy taką fajną bazę bizonów pod tym filmem. Pamiętajcie, ziomeczki, żeby zostawić subika na kanale z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnych filmów z Farming Simulator oraz żebyście zostawili łapkę w górę i wbijali na moją grupę Kuchenna Flota mysocial24 po więcej fajnych filmów i informacji z farminga. I nie tylko. Więc wbijajcie też również na Instagrama mysocial24. No i to wszystko w dzisiejszym odcinku. Zobaczcie inne filmy z Farming Simulator. Do zobaczyska.